Przestań.
Nic o teściowej nie mów.
O.
Kurna. Słucham. Tak, lecimy raz,
Leć!
Dobra, Tomek.
dwa, trzy. Poczekaj, bo latamy teraz z racami. Pięciu nas jest. Jesteśmy, no jesteśmy, latamy, no.
O, chyba znowu zgasło.
A jesteś tu gdzieś na moście może?
Ja go nawet nie widzę na... Kurwa, gdzie on jest? Tam, o.
O, jest.
O, strzela.
O nie, no bo my tu z rac strzelamy z samolotów.
Bliżej! Bliżej, bliżej!
O, trzy poszły naraz.
No, tylko nie w nas, proszę. O.
Liczył ktoś?
Nie.
Fajnie, fajnie, nie?
Jestem, jestem, jestem. Janku, zapomniałem, sorry o tobie.
<laughs>
Dobra, to my czekamy na razie. Cześć.
Nie dość, że nic nie nagrałem, to tylko twój tekst się nagrał, kurwa.
Tak?
No nie żart.
Będzie poczekanie Janka.
Ej.
Nie, bo ledwo widać, wiesz? Ledwo ciężko złapać ostrość.
Ale teraz fajnie strzelało.
No, coś tam będzie, nie?
A ten pierwszy chyba był najlepszy, nie?
No, coś tam będzie.
Bo on tak pojedynczo. Jestem wtedy strzelał.
Ciężko złapać ostrość, jak on tak daleko jest.
Zawziąłem się, żeby latać i o Janku zapomniałem.
Coś ci, papa, coś ci dzisiaj bardzo do wody ciągnie.
Żebyś miał ster kierunku uruchomiony.
<laughs>
Nie, no dobrze, podwiat.
Tak, tu po Jasiu.
A tam wieje.
Papa z tym swoim lataniem zaczyna nam się podobać.
No. O, o. Poczekaj, poczekaj, podjadę.
Podjedzie.
Podjadę, poczekaj.
O, tak to się robi.
Który tak lubiata?
Którym?
Tomasz.
No, jak czerwony brzuszek to ja.